Witam, z tej strony h kus, a to już trzeci odcinek z nawiązań w Boruto do Naruto. Jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału, to zrób to teraz, a nie ominą cię najnowsze odcinki. Okej, a więc bez przedłużania, zaczynajmy. Pamiętacie, w jaki sposób Sasuke odblokował drugie Tomoe na Sharinganie? Było to podczas walki z Haku, kiedy osłonił swoim ciałem Naruto. I tutaj nawiązanie do tej sytuacji mamy w Boruto, bo w identyczny sposób Sarada, czyli córka Sasuke, osłoniła Boruto podczas walki z Dippą, również odblokowując drugie Tomoe. Takim małym nawiązaniem z przymrużeniem oka jest wygląd Yodo z drużyny Shinkiego do wyglądu Deidary. Jestem bardzo ciekaw, czy twórcy wzorowali się właśnie do wyglądu wspomnianego członka Akatsuki. I ostatnie nawiązanie to jak Boruto stoczył małą walkę z Kakashim. Styl i przebieg tej walki mocno przypomina, kiedy to drużyna siódma dostała wyzwanie, żeby zdobyć dzwonki od Kakashiego. A więc to już koniec. Jeżeli spodobał Ci się film, zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj kanał. Ja już się z Wami żegnam i do następnego odcinka. Siema.